Witajcie kochani, dzisiejszy zdrapek zrobiłem test zdrapek z miejscowości Opole. Zobaczyć sami, jestem w Opolu, tak więc zaraz się widzimy po drugiej stronie.
No to co, dzisiaj będzie test zdrapek z miejscowości Opole, dwa lotki z 59, 60, 5 gier królewskich, dwie różowe, jedna zielona, fioletowa i niebieska, worek pieniędzy z 59, szczęśliwe linie, 80 linia się nie utworzyła, tutaj też linia się nie utworzyła, 97, owocowa eksplozja, dwa razy kocham zdrapki zielone z numerem 10, 11, 100 tysięcy w gotówce, z numerem 22, dama z numerem 44, no i krzyżówka XXXL z numerem 5. Mój wkład to jest 50 zł, a my dziś zaczniemy od krzyżóweczki. Mieć tę długaśną z głowy. Tutaj się utworzyły dwa słowa, Lucyna i oka. Tutaj się utworzyło jedno słowo knot, a w zielonej się utworzyło jedno słowo wasa. Dwie literki ostatnie do strapania. No to patrzymy. V. V, V, V nam dali. Ajajaj. Litera S. Zobaczymy, czy litera S nam w czymś pomoże. Tutaj bomb się nie utworzył. S. Opis, skrzynia. No i po S tutaj drugie słowo los się utworzyło dzięki literze S, ale nie mamy wygranej. Pewno pusta B. BR. No niestety zdrapka z krzyżówka XXL z numerem 5 przegrana. No to patrzymy lotka z numerem 59. Królik, motyl, koza, wiewióra z numerem 60. Królik, ryba, pingwin, koza. No i lotki przegrane niestety, te najtańsze. Królewska gra z numerem 45. Szukamy diamentu, naszyjnik, złoto, perła, złoto, moneta, perła, garnek. Niestety pusta. Ja bym chciała wygraną zobaczyć. Strapeczkę z miejscowości Opole. Naszyjnik, złoto, moneta, naszyjnik, kufer, kolczyk, moneta. 48 przegrany. Wersja zielona. Królewska gra fioletowa. Diamentu nie widzę, kufer widzę, worek, róże, złoto, róże. Niestety, kolejna przegrana. No to co, numer 50.
Perła, garnek, naszyjnik, róża, moneta, moneta, kufer. No chyba w miejscowości Opole nie zobaczył diamentu. A może jednak zaskoczy ta niebieska z 51. Tron, garnek, róża, garnek, róża, naszyjnik, tron. No jedna wielka tragedia z królewskimi grami. A może worek albo siódemkę znajdziemy chociaż. To znaczy pik albo siódemkę. Bank, klucze, korona, zegarek, monety, podkowa, sejf, portfel niestety pusta z 59. No to co, może chociaż linia? Coś z Opola będzie? Truskawka. Tęcza. No i ostatnia to banan. No to co, przegrany numer 80. Szczęśliwe linie przegrane. NQD. No się czuję oszukana przez zdrapki z Opola. Oj, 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 a owocowa eksplozja co na to? Pomarańcze nam dali. Jeszcze to się nie przyczynia do tworzenia linii. No Opole, postaraj się. Niech Opole się postara, naprawdę. Kiwi. No i co? Ostatni owoc to ananas, który nam nic nie daje. 97 numer przegrany. AP. No niestety. Absolutnie powalone te zdrapki. No to co? Kocham zdrapki. Jeszcze 20 została. Po dwa razy kocham zdrapki. 100 tysięcy w gotówce. A skrówdama. No to co? Z numerem 10 kocham zdrapki. Szukamy z serca. Albo 26, 30, 34, 16. No to co? 17 zaczynamy oboczkiem. Siódemka, 35 i mamy 16. Mamy 10 zł, czyli Opole cokolwiek mi da. Szóstka, 13, 29 oboczek, 33 oboczek, 28, 22, 24, 18, 23, 31, 11. Pewno U powinno być kontrolne. Sprawdzam. U się zgadza. 10 zł, czyli cokolwiek Opole da. No nie mówię, że skończymy z 10 złotymi. No to co, z numerem 11. 23 szukamy. 27, trójki i 30 albo serduszka.
I mamy trójeczkę, super. Dwie zdrapki pod rząd wygrane, a to z numerem 11. 34, 25, 4, 1, 23. Mamy wygraną też, to jest dziesiątka, czternasteczka, 31, 11, 6. No to co, też kolejne 10 złotych. A nie, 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 30 jeszcze, 27, wow, 20 złotych, okej, i mi to pasuje. 13, 8, 33. Y nam daje 20 złotych, tak, czyli kocham zdrapki potratowało wynik Opola, honor 2 pod rząd. No to co, jeszcze dwie zdrapki. 100 tysięcy w gotówce z numerem 22, patrzymy. 11, 9, 30, 34, 8 oboczek, szósteczka, dwójka, 28, 25, 32, 17, 7, 16, no i co? Coś będzie? Nie. 13 numer. Gdzie tu kontrolne HP? No niestety pusta. No i co? Ostatnia to dama została z numerem 44. Zobaczymy, czy będzie damą dla samej siebie, czy dla kogoś jeszcze innego. Nasi dwa różne, dwa różne. Nie próbują nas trollować. Biedrona, Piedrona i o! Super, super, no. Czyli będzie Opole, będzie stabilnie. Przynajmniej z 35 zł będzie. Moneta, moneta. O, moneta. Czyli nie będzie najgorzej. Safe, perła. I co my tu mamy? 5, 5, 10 złotych. Czyli podsumowanie następuje. Znowu wkład 50 zł. Wygrały dwie zdrapki Kocham Zdrapki z numerem 10. Tym w jednej było 10 zł, tak jak zatytułowany numer zdrapki, a tutaj jest 11, czyli kolejne razy 2. Wygraną naszym przez 10 razy 2, czyli mamy 20 zł, czyli już 30. I tutaj dziesiątka, kolejna dama z numerem 34 dała nam 10 zł, czyli jestem tylko 10 zł plecy, a ja pozdrawiam tych, którzy mieszkają na Opolszczyźnie, a dokładnie też również Opolu. Także co, trzymajcie się cieplutko, przetestowałam kolejną miejscowość Opole. To się trzymajcie, to pa pa!